Cześć, witajcie kochani, z tej strony TheVitoRia, to jest Uncharted, odcinek trzydziesty piąty, serdecznie zapraszam do oglądania. Dobrze, spójrzmy sobie tylko szybko na mapę i teraz tak, gdzie my mamy kolejną monetę? Kolejne monety będą gdzieś tam na dole, trzy obok siebie, więc myślę, że tam sobie pojedziemy, a tam na górze sobie zahaczymy nieco później, w sensie te dwie na górze. I to jest plan i, i tak też zrobimy. Dobrze, moi kochani. Więc ciśniemy w poszukiwaniu monet. O, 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 ale w poślizg wpadłam. Dobra, czy tędy sobie przejedziemy jakoś fajnie? Powinniśmy. Tylko dokąd nas doprowadzi ta droga? Aha, do tego tutaj miejsca naszego początkowego, że tak powiem. I w sumie w porządku. Um, tylko momencik, żebym ja się tylko nie zagubiła w akcji. No, gdzieś tam na dół musimy się dostać. No dobra, czyli spróbujemy może tędy i chyba tak. Chyba przejedziemy, chyba na pewno. Oj. Sorry, że ja tak co chwilę patrzę na tą mapę, ale właśnie już źle zaczęłam odbijać. Ta mapa gdzieś powinna być, kurczę, bardziej pokazana. W sensie wiecie, że cały czas dostępna, nie? Dobra, moment. Chyba mi się przejechało. Bo tutaj niby gdzieś, tak? Dobrze mi to wskazuje? Tak, w tą stronę będzie moneta, a wejście, z tego co widzę, będzie z tamtej strony, którędy przejeżdżaliśmy. I chyba tylko i wyłącznie, więc dobrze. Yy, spróbujmy w takim razie się tam dostać. Czy to będzie to? Kurczę, możliwe. Całkiem, całkiem
Chcę się tylko rozejrzeć.
Tak, zostanę na czatach.
jest to możliwe. Tylko czy tędy, czy tamtędy, to już nie wiem. Hm. Tędy? No, no, no to jest to miejsce, tylko jak my mamy tutaj wejść? Auto? Na maskę wskoczyć? Coś? No, no chociaż nie, no bo tu wszędzie będzie za nisko. No dobra.
Chcę się tylko rozejrzeć.
Dobra, nie ma problemu.
Ojej, oj.
Nie chciałam wsiadać do auta.
Chcę się tylko rozejrzeć. Dobra, na razie.
Aj, aj, poczekajcie, no. Musi być jakieś wejście tam. A to na górze? Jakby tam zawisnąć, ale to... A, chyba wiem, o co chodzi. Chyba wiem. A, widzicie. Dobra.
To dobry znak. Dosłownie.
I bym to przeoczyła, kurczę, wybaczcie, kochani. Muszę być bardziej spostrzegawcza, bo teraz, kurczę, troszeczkę nie ogarnęłam. <clears throat> Znaczy po czasie ogarnęłam, że tak powiem. Opa.
No to lecimy!
No, pod warunkiem, że będę mogła się tam zahaczyć ładnie. Czemu mi to nie pokazuje? Aha. No tak. Dobra, czekaj tam. O, wow. No weź, rozbujaj się tym. No, skrzynkę zaraz sobie ogarniemy. O, małpi guys! Super, mamy trofeum w ogóle, nice. A teraz pytanie, czy my będziemy mogli w ogóle wrócić e, z tego poziomu. Dobra, wiecie co, może jednak cofnijmy się po tą skrzynkę. Moment, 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 moment. Opsasa. Otwórzmy sobie. Dobra. Dobra, mamy to. Hmm.
<laughs> No jasne.
No, dobra.
Nie ma tak łatwo. Ech. Co my tu mamy?
Oczywiście monetę naszą. Kolejną do kolekcji.
Kolejny żeton do kolekcji.
Żeton, moneta, jeden pies. <clears throat> Ważne, że musimy zebrać wszystkie. Co tu za widoczki mamy? Wow, ładne, ładne. Nie przestanę się zachwycać tą grą. Lubię takie widoczki. Ale jednak musi, możemy wrócić, wręcz y, musimy wrócić tą samą trasą. I prosto do auta. Opsasa, kochani. Nie patyczkujemy się tutaj. E, dobra, jedna będzie tam gdzieś na wodzie. Znaczy tak y, na wodzie. No, wiecie, o co chodzi. Może gdzieś, gdzie jest ten słonik? No, zdecydowanie. O, szle.
Chcę się tylko rozejrzeć. Udanych łowów.
Szlak by to, szlak by to.
Idą na nas!
Gdzie ty, skąd te ciołki? Pogięło? Ała! Pogięło was już doszczętnie? Aż tu ciołku jeden. No toż to jest jakiś skandal normalnie, ja wam powiem.
Cholera!
Kurczę. Ech, skoro oni tutaj patrzą na nas, to ja bym chciała sobie tam podjechać do tych ciołków. No tylko, że nie wiem, czy będę mogła, bo oni to zobaczą oczywiście i zaraz będą chcieli nas dojechać. A w sumie raz się żyje. Co ja się będę tak przejmować tym wszystkim?
Frazer, czekaj. Spokojnie. Ludzie Asava się tam czają. No, raz się żyje.
No i teraz lepiej. Do czego jest ta lina? Żeby sobie zjechać? Bodajże tak.
Cholera. Ej! Są tutaj!
Tam są! Tak, już idę! Zwykły par.
No chodź. Pobawimy się trochę dzisiaj z tymi ciołkami. Nie możemy tak ciągle na cicho grać.
Dobra, czysto. Rozejrzyjmy się.
Kolejna skrzynka. Oczywiście, że otwieramy. No i super. O! Super, kolejny achievement. Jakiś skarb tutaj mamy, widzę. Pięknie. No nie wiem, co jest lepsze. Dobra, to ma więcej.
No dobra.
O. I to wbijamy, nie? Po monetę.
Twoi bracia i siostry już na ciebie czekają.
Chyba się nie obijałaś.
Dorwałam małą błyskotkę.
Okej.
No po co mi to? Dobra. Nie możemy nic z tym zrobić. R P G też nie chcemy, więc dobrze. Chciałam do auta polecieć, ale to chyba jest średnio bezpieczne. Dobra, pójdziemy sobie standardowo. Czekajcie, tu jakaś amunicja była. Wszystko się przyda. Czy tu coś znajdziemy przypadkowego? Chyba nie. O co chodzi z tą liną? No nie, no niezbyt coś mogę z tym zrobić, więc idziemy do naszej furencji. I lecimy po tą monetę, po którą szliśmy na początku, ale nam przerwano. O, a mianowicie po tą. Dzień dobry.
Chcę się tylko rozejrzeć.
Zaczekam tutaj.
Hmm. Czy ja już to klikałam? No nie, no tu będzie moneta do zdobycia, ale to dobra, to musimy się zastanowić, jak ją zdobyć.
Nie wiem, czy musimy wejść na tego słonia, czy... Czy co my tu mamy wykombinować? O!
Okej, do dzieła.
A jednak teraz mamy tutaj e, trójkącik. Tylko teraz, e, no co, coś z tym słoniem, czy raczej e, z tym miejscem tutaj? No spróbujmy zacząć od tego. Nie? Nie wejdziemy? O kurczę. Tędy? Hmm. No nie wiem. Nie, no tu już nie. Chyba jest cały czas związane z tym tutaj oto. Tylko póki co nie mam pomysłów. Ha. Moment, moment, co tu się... Zdjęcie? Robimy. Bez filtra. Hashtag bez filtra. Dobra. E... Ale gdzie moneta? O, możemy sobie zobaczyć fotkę. Pięknie, ale ja chcę mapę. Tu jest moneta. Tylko co tu możemy z nią wykminić? Bo ja nadal nie kapuję. Hmm. Hmm. Moi kochani, bo to nie bez przyczyny jest tutaj moment, gdzie ona po prostu pływa. A, tu trzeba po prostu zanurkować. Kurczę, ale ciężka sprawa ogólnie. Bardzo ciężka, żeby się domyślić. To było jedno z takich, kurczę, trudniejszych momentów w grze.
Kolejny hojsalski żeton do kolekcji.
Super, tylko szkoda, że zajęło nam to tyle czasu. Niczego więcej tu nie znajdziemy. Nope.
Aj, kurczę, kochani, naprawdę trochę nam to zajęło. Ale to naprawdę było mało widoczne, no bo wiecie, idziemy, idziemy.
Trafiłaś na coś fajnego?
Przyfarciło mi się.
Tak, przyfarciło.
Dobra robota.
I nagle tutaj był taki właśnie moment, gdzie pływamy, ale... No nie, myślałam, że trzeba wejść na słonia, a tu proszę. No dobra, no, no nic. W takim razie idziemy po chyba już dwa ostatnie, tak? Tak. Jedziemy. Jezus Maria. Dobrze, że to auto jest niezniszczalne, bo ciężko by to było. No nie, znowu się pomyliłam. Dobra, zerknijmy sobie na mapkę. No dobra, to najpierw ten bliższy, który będzie gdzieś tutaj. O. Tutaj będzie do znalezienia. O, a, sorry. A dokładniej chyba będzie trzeba rozwalić to.
Chcę się tylko rozejrzeć.
Ta, zostanę na czatach.
Boom.
Popatrzmy.
No, patrzymy i wchodzimy. No i to na przykład jest proste do odnalezienia, nie?
Wskakuj do kieszeni, żetoniku.
Dobra.
Chyba się nie obijałaś.
Znalazłam coś fajnego.
Laker.
Dobra. I ostatni mamy... Okej. Tędy sobie pojedziemy. Myślę, że będzie dobrze. Yy, czy przyje- przejedziemy, to nie wiem, ale powinniśmy... O, dobra. No problemo. Co? I tak, widzę. Dobra, wysiadka.
Chcę się tylko rozejrzeć.
Dobra, nie ma problemu.
Czy ona zawsze to musi mówić, że chce się tylko rozejrzeć?
Okej.
Czy to ma jakikolwiek sens, że ona to za każdym razem mówi, ma to wgrane po prostu i musi to powiedzieć?
Okay. Nabawię się niezłych odcisków.
O! Coś nowego.
Hmm. Dobrze, że nie zapomniałam głowy. Przypomina mechanizm, który widziałam wcześniej. Tyle, że jest bardziej złożony.
Bardziej złożone. Niech no się zastanowię. A w ogóle, no nie, chyba tak było dobrze, jak zaczę za zaczęliśmy.
Tarcze obracają się niezależnie od siebie.
Ha. No ale chwila, moment. No nie, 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 coś tutaj ewidentnie nie gra. Oho. Że co? Czekajcie, chwila, moment. Czuję, że zgłupiałam w tym momencie. Co tu się... Chyba, chyba... Chyba rozumiem. Czekajcie. Nie, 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 nie.
Jeszcze do ciebie wrócę.
O! Już rozumiem. Dobra.
Zaczynamy robić postępy.
Dobra, zdecydowanie zaczynamy robić postępy. Bo to trzeba załapać, o co w ogóle chodzi.
Możemy to oddać? Ten kawałek też sobie weź. No, no weź je sobie te dwa. Co jest? No weź te dwa. No co, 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 o, o co ci chodzi? Ej. Aha! To nie jest takie proste. Dobra. Dobra. Niech będzie. Ej, kurczę. Bang, bang.
Chodź, dołączysz do zabawy.
Proszę. Proszę, proszę, proszę. Mamy to.
Dzięki za cierpliwość.
<laughs> O.
Jak rzekł pewien mędrzec, atak kadawra.
Też wam dziękuję, drodzy widzowie, za cierpliwość. Bo zanim to załapałam, jak to mam zrobić, to też troszkę minęło, ale dobrze, dobrze.
No to teraz mamy jedenaście.
Fajnie, że ta gra tutaj nam tak każe bardziej myśleć. Naprawdę fajnie.
Znalazłaś już wszystkie?
Jedenastu królów, jedenaście żetonów. Jedziemy do tych ruin z małpami?
Jak chcesz, ty prowadzisz.
No tak, i teraz nam się otworzą te wrota i będziemy mogli tam sobie do małpek się przedostać.
No tak, też.
Czekajcie, uno momento. Dobra, możemy lecieć dalej.
Tylko gdzie to tam było? A nie, idealnie tam jedziemy, dobra. Ała. Dobra.
Idziemy?
Będę za tobą.
Hello.
Co się dzieje?
Dostałyśmy nagrodę i to bardzo, bardzo ciekawą. Dostanę za niego pokaźną sumkę. No, chyba że go zatrzymam.
Co teraz?
Tak, wasza wysokość.
Może znajdziemy coś dla ciebie.
<laughs> Znajdujesz rubin królowej. Rubin królowej wibruje, gdy w pobliżu jest skarb. O, opcję tę można włączyć bądź wyłączyć? Ej, poczekajcie, aktywuj rubin królowej. Faktycznie. Ej. Przecież to jest genialne. No sorry, ale to jest genialne. Dobra, idziemy w takim razie do krainy małpek. Zobaczymy, czy ten rubin zawibruje, jak, jak faktycznie będziemy przy... Zawibrował, nie? Czy nie? Zawibrował, był dźwięk.
Patrz, kogo tu mamy.
Hulmany.
A?
Te małpy to hulmany.
Urocza jesteś.
Bardzo śmieszne.
A, rumienisz się.
Ale bajer. Wow, aż trzy? Guys! Co my tutaj mamy? A to co to jest? Srebrny kielich. Grawerowana miedziana tabliczka. Podoba mi się to, co tu widzę. Te małpki chroniły trzech skarbów aż.
Sorry, koledzy, nie wzięłam bananów.
Właściwie to małpy nie jedzą bananów.
No nie. Serio?
Mogą, ale tego nie robią. Wolą owady, orzechy i liście. Banany są dla nich za słodkie.
Mój świat legł w gruzach. Święty Mikołaj też pewnie nie istnieje, co?
Nie, on jest prawdziwy.
O! O! <laughs> Ej, fajna była ta anegdotka. Ja, super to było. Fajnie, jak one tak ze sobą gadają. <laughs> Genialne, kochani.
Szkoda w sumie, że tak sobie teraz myślę, że wcześniej nie zdobyliśmy tej bransoletki, ponieważ ona tutaj jednak mogłaby dużo wprowadzić do naszej rozgrywki względem szukania różnych skarbów, bo zapewne dużo znaleźliśmy, ale dużo też i przeoczyliśmy.
Dobra, chodźmy do ostatniego fortu.
No i wiecie, o co chodzi, kochani. Ale nic straconego.
Żadnych gapowiczów, sio!
O, a było tak fajnie.
Gdzieś na nasze
<laughs> Dobrze, moi kochani, ale w tym momencie będziemy musieli zakończyć ten odcineczek.
Nic nie widać.
Bardzo wam dziękuję, że byliście. Zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie subki, jeżeli jesteście nowi na tym kanale. Trzymajcie się, cześć i do jutrka. Bye!